Twoja intuicja pokazuje, że możesz być w stagnacji, ale to dobry moment, by otworzyć się na nowe możliwości, które mogą być niewidoczne na pierwszy rzut oka. Pełnia ujawnia Twoje obawy przed zmianą, strach przed porzuceniem stabilności i trudność w wyrażaniu swoich emocji, co może Cię blokować przed realizacją pełni swojego potencjału. Masz jednak ogromne zasoby: Twoją wytrwałość, zdolność do wykorzystywania szans i zaradność. Rada sugeruje, żebyś nie poddawał się teraz, nawet jeśli czujesz zmęczenie wyzwaniami. Dobra organizacja, balans i elastyczność pozwolą Ci maksymalnie wykorzystać to, co przynosi życie i stworzyć solidne fundamenty dla przyszłości. W Twoim przypadku kluczem jest wytrwałość i gotowość do reagowania na zmiany, zamiast ich unikania.